Środa, trzeci tydzień Adwentu. W pierwszym czytaniu Bóg przez proroka Izajasza wypowiada bardzo ważną prawdę. Ja jestem Pan i nikt poza mną. Ja, Pan, jestem Stwórcą. Ja jestem Pan, a nie ma innego Boga oprócz mnie. Myśmy się przyzwyczaili, że Bóg jest jeden. Mówimy o tym, że Bóg jest jeden. Ale w kontekście tamtych czasów, kiedy różne ludy wierzyły w różne bóstwa, powiedzieć, że ja jestem Panem Bogiem i poza mną nie ma innego, to jest dużo mocniejsze niż stwierdzenie, że ja jestem Bogiem nad wszystkimi bogami. To jest stwierdzenie, że wszyscy bogowie Egiptu, wszyscy bogowie Babilonii, wszyscy bogowie Grecji, to wszystko jest kłamstwo, to wszystko nie jest prawda. Chociaż mają swój kult, mają swoją religię, chociaż mają cały swój świat, nieraz wydaje się zewnętrzny, religijny, mocniejszy niż świat Izraela. Ja jestem Bogiem i poza mną nie ma żadnego innego. Ta moc, to mocne sformułowanie monoteizmu musiało dla Żydów z jednej strony być takim wielkim powodem do dumy, że wierzą w Boga, który jest jedyny, ale z drugiej strony taką świadomością, że muszą pożegnać się z innymi bogami, że to kosztuje. Kosztuje to też relacje z tymi, którzy nie zgadzają się z ich poglądami. Kosztuje tego to, że może była jakaś taka pokusa, żeby pójść na przykład za Baalem, bo od niego zależy rozwój ekonomiczny kraju, czy pójść za Asztartą, bo od niej zależy płodność. Tak więc wiara w to, że Bóg jest jeden, że Jahwe jest jeden, że On jest najwyższy i nad wszystkimi bogami, pociąga za sobą konieczność ryzyk, konieczność możliwości wiary w innych bogów, wiary, która mogłaby przecież coś im realnie przynieść. Psalmista opowiada w psalmie o tym, że bliskie jest zbawienie Boga. Bliskie jest zbawienie Boga dla tych, którzy cześć Mu oddają. I tu trochę rozumiemy, dlaczego tak bardzo ważne jest to, żeby wierzyć w Boga jedynego. Bo jeżeli wierzę w jednego, to znaczy oddaję Mu cześć, to wtedy bliskie jest i moje w Nim zbawienie. Bóg nie jest po to, żeby Go tylko czcić. Bóg nie jest po to, żeby Go tylko wyznawać. Bóg nie jest po to, żebyśmy tylko Nim dyskutowali. Bóg jest przede wszystkim po to, żeby nas wyzwalał. Jeżeli będę czcił jedynego Pana Boga, jeżeli będę w Niego wierzył, to wtedy będzie bliskie moje zbawienie. Jeżeli sobie wybiorę bardzo wiele bogów, to być może się nawet zniewolę, to być może odejdę w taki świat, który nie jest światem zbawczym. Więc kwestia wiary w jedynego Boga to nie jest kwestia tylko jakiegoś intelektualnego dyskursu. To jest kwestia decyzji na to, czy ja chcę być zbawionym. Wyboru takiego życia, które prowadzi ostatecznie do wolności.
W Ewangelii Jana mamy bardzo, w Ewangelii Łukasza mamy bardzo ciekawy fragment o tym, że Jan posyła uczniów do Jezusa z zapytaniem, czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać. Owszem, niektórzy mówią, że to jest pytanie ważne dla jego uczniów, żeby się uczniowie Jana Chrzciciela przekonali, że Jezus naprawdę jest Mesjaszem. Ale mogło być też tak, że Jan Chrzciciel spodziewał się Mesjasza, który przyjdzie sądzić, który przyjdzie karać, który przyjdzie wprowadzać w życie to, co zapowiadał Jan Chrzciciel, a jednak Jezus go przewyższa, jakby przekracza koncepcją świata czy koncepcją drugiego człowieka. Jezus mówi jasno: popatrz, popatrz, co ja w życiu robię. Popatrz, co ja robię. Moje czyny świadczą o mnie. Popatrz, co ja robię. Z punktu widzenia dzisiejszego szalenie ważną rzeczą jest to, byśmy czytali Ewangelię. Mamy pokusę mówienia, że coś jest ewangeliczne albo nie, a to niekoniecznie z Ewangelią jest zgodne. Żebyśmy czytali, czytali, medytowali, zastanawiali się nad Ewangelią, bo wtedy będziemy mieli właściwy obraz Jezusa. A od właściwego obrazu Jezusa zależy bardzo dużo, zależy po prostu wszystko. Jeżeli poznamy, jaki ten Jezus jest, to wtedy nie zdziwimy się w momencie, kiedy Go spotkamy po śmierci, ani nie zdziwimy się, kiedy w tym życiu przyjdzie nam zauważyć czy uwierzyć, że ten Jezus wcale nie jest taki, jaki się nam wcześniej wydawało. Czytajmy Ewangelię, poznawajmy Jezusa, poznawajmy prawdziwego Boga, który przynosi zbawienie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.